Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku i mam przy sobie Marea Soup, ulubiona Marcina. W sumie to go nawet nie zaprosiłem, pokazałem mu, że mam. Ale nawet nie było okazji. Jakby był, to bym go poczęstował. Strejle zrobiła. Marea to jest gorzki melon, czyli z angielskiego bitter melon. I taką zupę robiliśmy niedawno na odcinku, także ja ją teraz zjem. Po chińsku nazywa to się kugła, czyli też bitter melon, czyli po prostu gorzki, gorzkie warzywo, gorzki melon. A co tam lakutra sobie na basenie siedzi tam, widzicie? Tylko oczy się świecą. Ja sobie jeszcze dużo pieprzu do tego dosypię i zjem. To jest wewnątrz, tu jest, po chińsku się kugła nazywa. Gorzkie, ale bardzo zdrowe. A wewnątrz mamy no taki wsad warzywno-mięsny. A marea to jest, bo to mówią marea soup, to Marcin mi zawsze mówi marea soup. A to jest po khmersku marea. Się nazywa ten, ten. Ja dużo pieprzu. Widzicie, świeżo mielony. Zdrowy też tutaj. I Streje też sobie zapodała. No dobra, a kapelusz pojechał pokręcić się po mieście. A że już taką świecką tradycją stała się tutaj u nas rozkmina przy basenie. A teraz właśnie co wyłączyłem wiatraki, wsypałem bardzo dużo pieprzu do tej zupy, to będę się pewnie pocił. Rozkmina przy basenie. Także widzicie, ja myślałem, że marea to jest po angielsku czy coś. Bitter melon. Na w Chinach, powiem wam, w Azji ogólnie, jest bardzo dużo kanałów, że ludzie jedzą. W Chinach się mlaska. Bekać raczej nie, rzadko, to już nie jest mile widziane, ale się mlaska mocno. I y, nawet są aplikacje, które jakby wzmacniają te mlaski, jak ktoś je. I takie kanały ze spożywania bardzo fajnie się sprzedają. Ludzie zarabia-, zamawiają bardzo dużo żarcia. Takie całe stoły pozastawiane. I zaczyna się jedno wielkie posiedzenie. Żarcie. Także na tym też można zarobić. W Polsce jest jakieś takie oburzenie na to, szczególnie jak się siorbi, ale to jest wydzielanie dużo śliny. Kulturę star. Bo ktoś mi napisał, nie masz kultury, za głośno jesz. Mówię, skoro za powiat nie wyjechałaś, to nie wiesz, że na świecie są jeszcze inne kultury. Można powiedzieć, nie masz polskiej kultury, czy z naszej cywilizacji.
Ale wręcz siorbanie jest oznaką, że smakuje, że się ma apetyt, mlaskanie. Ostatnio oglądam sobie dużo chińskich social mediów, ale i polskich również. I mogę wam powiedzieć, że taki coś jak kanał obywatelski się w Chinach pojawia. Pewnie macie opinię, że kraj zamordystyczny. Ja się będę przecierał ze względu na ostre, dużo pieprzu. A wyłączyłem wiatraki na czas filmu, żeby mikrofonu nam nie zagłuszały. To co ja chciałem wam powiedzieć? Że, że powstają takie kanały jak Audyt Obywatelski. Kto wie, o co chodzi, a jak ktoś nie wie, to zaraz wytłumaczę. No, osoby, które na przykład będą sprawdzać pracę policji. Jeżeli policjant jedzie na motorze bez kasku, to go zatrzymają, zwrócą mocną uwagę, wręcz nagrają, nakrzyczą, opierdzielą. Czy policjant rozmawiający przez telefon prowadząc samochód. Widziałem takie zdarzenie, że gościu na rowerze go zatrzymał na światłach, puknął mu w szybę, ten otworzył, myślał, że jakaś tam interwencja czy coś, że coś potrzebuje, a ten go opieprzył za to, że przed chwilą widział go, jak rozmawia przez telefon jadąc. Ale jak ten otworzył okno, to ten mówi, a pasów nie masz zapiętych, nie? Wcześniej gdzieś tam do, kogo, do policjantów bez kasków podjeżdżał. To jest dziesięć lat temu, to by go z tym rowerem razem zmietli. Ale dzisiaj to już nie, to już ci policjanci wystraszeni. Audyt Obywatelski. Też fajny kanał, polecam pooglądać. No jak człowiek musi znać swoje prawa. Ja lubię ostro jeść, wiecie? Takie nawet, żeby mnie wykrzywiało. I ta ilość pieprzu, co dodałem, a już wcześniej była dodana pieprz, przecież tu w przygotowaniu było. Srejle robi takie pikantne. Do tego to jest pieprz świeżo mielony, bez żadnych dodatków. My to mielimy sami. Z takich kulek pieprzowych tutaj. Pieprz z Kampotu, bardzo popularny. Drogi. Ceniony w Europie.
Rozkmina przy basenie. To tak trochę od Jarka na emigracji ściągnąłem, byśmy powiedzieli. No i dzisiaj był, był człowiek z Panamy, Polak. Nie nagrywałem go. No i właśnie o Chinach rozmawialiśmy, że tam wszystko cyfrowe i tak dalej. No i czy to jest zamordyzm? Zależy, jak to wykorzystuje rząd. To jest po prostu technologia. Kiedyś ktoś chodził z gazetą, miał takie dziury wycięte w gazecie i udawał w płaszczu, wiecie, w kapeluszu agent jakiś i kogoś śledził. Dzisiaj już nie trzeba, bo każdy ma aplikację w telefonie. I więcej technologii, no tym łatwiej jest to wszystko załatwić. Trzeba mieć technologię i pieniądze. Zależy, jak się to wykorzystuje. Och, zjadłem. Słuchajcie, to co? Ale gorąco, zaraz włączę wiatraki i skończę to ujęcie. I wrócimy z powrotem. Słuchajcie, zupa dobra, ale ja się tym nie najadam, więc został mi kawałek pizki jeszcze z dzisiejszego tutaj robienia pizki i zrobię sobie jajecznicę. Podgrzejmy ten ostatni kawałek. I umówmy się, że to będzie jajecznica na boczku prawilna, tak zwana. Boczek obrócony, ładnie się nam wytapia. I tak się prezentuje jajecznica prezesa i pójdziemy ją razem wspólnie zjeść teraz. Także spotykamy się po raz kolejny przy jedzonku, przy jedzonku i po raz kolejny duża ilość pieprzu idzie, nie? Kapelusz wrócił z miasta. Słuchajcie. Jajecznica zdrowa. Proponuję wam, może jak oglądacie, żebyście sobie też coś może przygotowali. Ja sobie na lewą rękę chleb przerzucam, więc tak będę jadł. O.
我去了那个老乡那里。
嗯。
哎，明天我们中午去学校。
稍等一下，我现在拍视频，现在不要说。Tak, to takie jedzonko każdy z was po taniości sobie może zrobić. Tak zwana studencka jajecznica. Dobra.
W sumie jakbyście chcieli jakieś tematy poruszyć, o, to napiszcie w komentarzach, bo to jest zupełnie nowa formuła. Rozkminy przy basenie. I tyle. Nie wiem, czy za dużo nie zrobiłem tego. No ale wiecie, jajka zdrowe. Tu jeden kawałek został, to został, nie? Napiszcie mi w komentarzach, po ile jajka w Polsce teraz są. Z ciekawości. Za kopę. Mm. Dobra jajeczniczka, ale za dużo. To dla psów będzie dobre na boczku. Pomidor zdrowy. No, po ile jajka, po ile pomidory u was i chleb. O, to, że mam masło, na maśle sobie zrobię. Tu masło drogie, ale w Polsce też słyszałem nie tanie, nie? Ostatnio za osełkę płaciłem osiem i pół dolara. Takie trzydzieści złotych. Tutaj. No ale to francuska. Importowana. Czasem zjadam, czasem nie te końcówki. Dobra. Więc pieski dokończą.
Mnie wystarczy. Słuchajcie, jeszcze się pewnie spotkamy dzisiaj. Jeszcze w tym odcinku, ja cięcie robię. Słuchajcie, witam dnia kolejnego. Jesteśmy na zewnątrz. Oto z tego względu ja wyszedłem do sklepu kupić sobie zapalniczkę, ale tam za mną jest szkoła. Jak na warunki khmerskie dosyć spora, chińsko-khmerska. No Chińczycy prowadzą dla Khmerów szkołę. I no, według ich uznania jest to mała szkoła, ale to jest dosyć nawet spora. I słuchajcie, zaraz będziemy tam jedli lunch z Chińczykami. Z Chińczykami, którzy prowadzą tą szkołę, jeszcze z inni z miasta Chińczycy, którzy mieszkają i przyjezdni, którzy przyjechali się rozejrzeć. Tutaj jest taki ogródek piwny, to restauracja. Są te szałasy, czy tam takie bungalowy i się w tym zajada. Dobra, idziemy tutaj, wracam do tej szkoły. To wam nagram. No i tu jest ta szkoła, jak widzicie po flagach, khmersko-chińska. No bo to Chińczycy założyli. Budynek ładny. Pod słońce to trochę słabo. Ale okej, nie? To nie jest jakaś wielka. O, to już bez słońca. No to budynek taki przyjemny. O.
嗯。
Tak zaczynamy.
有有。
Kuchnia, kuch, kuchnia syczuańska.
啊，乐乐山，乐山菜，乐山对，
嗯，乐山对。
O.
中国混酒。
O.
嗯，对，对，还有那在柬埔寨，还有，哦，对，你货物多是零点五。
这么这么便宜吗？来，哦，那我要去找一下，因为它就是一块八。
O. 谢谢你们，今天请我吃的四川的很好吃的美食。
谢谢，欢迎。
哎，谢谢。
下周六，下周六和下周，因为老师 明天就开课了，就就就就忙，就星期六或者星期天啊。
Słuchajcie, pytam się jej, czy można ją nagrać i publikować, a ona mówi, jak jestem ładna, to można.
我们明天在他们他们明天去。
Dobra, to tak kończymy. Dziękujemy.
啊，
Dobra, no. 我要还要去办公室我的那个背包。
去办公室哦，对。
哦哦哦哦，对对，
嗯，
可能有工作要处理，他把那个。
哦，辛苦了，辛苦了。
对，我要工作处理，当时。嗯。
<laughs>